Zapraszamy pana Jana Krzywickiego, wójta gminy Boleszkowice. Zapraszamy pana Zbigniewa Kitlasa, burmistrza gminy Trzcińsko-Zdrój.
Dobrze, bo żeśmy już święty
Zapraszamy pana Piotra Ryszarda Downara, burmistrza Dębna. Zapraszamy pana Zygmunta Siarkiewicza, burmistrza Barlinka.
Czasami
Zapraszamy pana Mirosława Kluka, burmistrza gminy Polczyce.
Nasza Kołodziejcza w Polczycach, ja z Marką żoną będziemy że ten czas się odebrać. To w takim razie będę pracować u nas tu zostaną na zdalne. Jak najbliżej tylko tej
Mhm.
Czas szybko leci.
Gratuluję, cieszę się. Będziemy rozmawiać o dalszych konkretach.
Zapraszamy pana Tomasza Pietruszkę, wójta gminy Nowogródek Pomorski.
Większe. Większe są, niestety.
Małymi krokami będziemy
Ale wybory pokazały, że nadąża.
Teraz zapraszamy panią Elżbietę Mickiewicz, kierownika Wiejskiego Ośrodka Kultury w Nowogródku Pomorskim z siedzibą w Karsku.
Jak najbardziej gmina <laughs> również. Ja pierwsza na końcu
Na końcu
mówię nazwisko i gmina.
Trzeba odkąd działa te pieniądze wykorzystać.
Jest to jedyna okazja.
Powagę zachować.
Teraz prosimy pana Władysława Jerzego Kowalczyka, wójta gminy Bierzglik. Teraz prosimy pana Krzysztofa Ireneusza Boguszewskiego, burmistrza Lider. Prosimy pana Roberta Adamczyka, burmistrza Choszczna.
Żeby nie było dużo czasu nie zajmowało.
Zapraszam pana Marka Kibałę, wójta gminy Przelewice.
Działamy. Staramy się te pieniądze wykorzystywać. Dziękuję bardzo.
Tak, dwa zdania. Tak?
Dziękuję. To była ostatnia umowa, którą dzisiaj podpisaliśmy. Poproszę pana marszałka Andrzeja Jakubowskiego o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Łatwiej jest mówić na początku. Chciałbym przede wszystkim przeprosić Państwa, że spóźniłem się, ale miałem od rana już takie bardzo poważne spotkania z panami ministrami w Koszalinie, z panem ministrem ochrony środowiska i ministrem no właśnie administracji. I to były wyzwania, które dzisiaj również dotyczą tej części bezpieczeństwa województwa. Temu powód. Nie ukrywam, że jadąc do Państwa złamałem chyba wszystkie możliwe zasady ruchu drogowego, za co też <laughs> myślę, że zdjęcia stosowne przyjdą na zamek. Ale proszę Państwa, rzeczywiście to, co dzisiaj się wydarzyło tu, w tym miejscu, jest szczególnie ważne. Ważne dla wykorzystywania i pozyskiwania środków unijnych, dla budowania dobrego wizerunku odnowy i wsi i tego, co się w samorządach i w gminach dzieje. Jest to dla mnie szczególnie ważne, szczególnie ważne dla pana marszałka Olgierda Geblewicza i dla mnie jako marszałka resortowego. I myślę, że przed nami stoją jeszcze kolejne projekty, nowe wyzwania. Możecie Państwo liczyć na dobrą współpracę, a nie ukrywam, że się bardzo mocno przyglądamy całemu procesowi pozyskiwania środków unijnych w ramach PROW, tego, co robi się w ramach działania LIDER, szczególnie tego, co robią lokalne grupy działania, jeżeli chodzi o pisanie wniosków, sprawdzanie formalne, merytoryczne, potem już rozliczanie. I nie ukrywam, że bardzo mocno analizujemy to, co się dzieje w procesie właśnie tego całego etapu. Nie ukrywam, że rozmawialiśmy już z panem dyrektorem, z całym wydziałem PROW i myślę, że ten wizerunek, który był dzisiaj z różnych miejsc dochodził, taki no sobie. Ja uważam, że ci ludzie, którzy są w tym miejscu, w Wydziale PROW, są bardzo dobrze wyszkoleni, bardzo dobrze przygotowani.
Potrzeba tylko dobrego kontaktu i on taki będzie. To zaręczam, że będziemy odkrywać jakby nowe relacje pomiędzy samorządem województwa a samorządami gminnymi i lokalnymi grupami działania. I na tym mi szczególnie zależy. Chciałbym podkreślić, że nasze drzwi gabinetów są otwarte, będziemy reagować natychmiast. Wielu samorządowców z Państwa, których dzisiaj tutaj podpisałem umowę wzajemną, znam jeszcze z poprzedniej swojej działalności w samorządzie miasta Koszalina i chciałbym nadal umacniać, utwardzać te relacje dla korzyści całego województwa zachodniopomorskiego, podkreślając jednocześnie ważność właśnie działania w obszarze odbudowy i działania, jeżeli chodzi o gminy wiejskie. Myślę, że to jest wyzwanie, które w tej czteroletniej kadencji szczególnie będzie nam przyświecało, abyśmy mogli dobrze i z korzyścią dla województwa i samorządów te pieniądze wykorzystać. Dziękuję bardzo. Gratuluję wszystkim tym, którzy podpisali te umowy. One są niezmiernie ważne dla lokalnych społeczności, dla aktywizacji działań w obszarze gmin. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, koleżanki i koledzy ze Stowarzyszenia Lider Pojezierza. Targają mną dwie emocje. Ta bardzo pozytywna, która daje mi powody do zadowolenia i do dumy, ponieważ Myślibórz na przełomie roku 2008 i 2009 był liderem lidera Pojezierza i w pewnym sensie ponownie gościmy wszystkich członków stowarzyszenia na walnym zgromadzeniu i przy tak ważnej okazji, jaką było podpisanie umów wzajemnych na realizację naszej lokalnej strategii działania. Przykro mi z drugiej strony, że wśród tych podpisujących nie było gminy Myślibórz, ale to z pewnych względów formalnych będziemy musieli zorganizować w inny sposób. Niemniej jednak chciałbym podziękować panu marszałkowi, państwu pogratulować i życzyć, żeby pomysłów, projektów rodziło się jak najwięcej, żeby nasza lokalna strategia działania była realizowana w sposób pieczołowity, sumienny i konsekwentny, żeby z tych projektów, które wszyscy 12 gmin członkowskich złożymy, poddamy ocenie, zostały zrealizowane wszystkie i żeby one przyniosły określony efekt społeczny. Także serdecznie gratuluję i życzę owocnej pracy i współpracy na kolejne lata w realizacji naszej strategii działania. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu burmistrzowi. Szanowni Państwo, czy może jeszcze ktoś chciałby z Państwa zabrać głos? Jeśli...
Nie wypada, żeby prezes stowarzyszenia nie zabrał kilku chwil Państwu. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować Panu Marszałkowi za uroczyste dzisiejsze tutaj przybycie i uroczyste podpisanie umów. Umów, które jakby wieńczą pewną epokę w Liderze. Epokę niełatwą. Niejednokrotnie tutaj próbowaliśmy wspierać się ze sobą, wspierać się o to, żeby w przyszłości te projekty, które składamy, przeszły wszystkie formalne procedury, bo wiadomo, że procedury typu zgodności z lokalną strategią rozwoju zostały podjęte decyzją Rady Decyzyjnej Stowarzyszenia LIDER Pojezierza. Cieszę się bardzo, że wszystkie projekty w ramach odnowy wsi zaopiniowane pozytywnie przez naszych radnych przeszły. Liczę, że następne projekty, które jeszcze są rozpatrywane w ramach małych projektów, jak pamiętacie, tych projektów było ponad 50, będą również, może już nie 100%, ale z dużym wskaźnikiem, również uroczyście podpisywane. Przypominam również jednocześnie, że przed nami następne nabory na projekty. W drugim kwartale ogłosimy konkurs również z małych projektów i z odnowy wsi. Czyli do końca czerwca będzie można również składać za pomocą lidera wnioski, pomysły na realizowanie swoich pomysłów w ramach lokalnej strategii rozwoju. Dziękuję bardzo serdecznie panu marszałkowi, dziękuję przyjaciołom, burmistrzom i wójtom za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję bardzo serdecznie.